Cześć! Witajcie na moim kanale. Dziś przeniesiemy się w świat Orientu i pokażę Wam, jak wykorzystać dodatki inspirowane stylem orientalnym, takie jak lampiony, dywany i ceramika, aby nadać Waszym wnętrzom wyjątkowego charakteru. Jeśli kochacie elegancję, harmonię i bogactwo detali, ten odcinek jest właśnie dla Was. Zaczynajmy! Lampiony, magia światła. Orientalne lampiony to nie tylko źródło światła, ale także piękna dekoracja. Mogą być wykonane z papieru, metalu czy szkła, a ich bogate wzory i kolory tworzą niesamowitą atmosferę. Czerwone chińskie lampiony symbolizują szczęście i pomyślność, a delikatne papierowe lampy wprowadzają przytulny klimat do salonu czy sypialni. Możecie je zawiesić nad stołem lub postawić na podłodze jako subtelne oświetlenie. Dywany, sztuka pod stopami. Dywany w stylu orientalnym to prawdziwe dzieła sztuki. Ich misternie tkane wzory i żywe kolory, takie jak burgund, granat czy złoto, dodają wnętrzom głębi i elegancji. Możecie wybrać klasyczny perski dywan do salonu lub mniejszy dywanik z geometrycznymi wzorami do sypialni. Taki dodatek nie tylko ociepla przestrzeń, ale również staje się centralnym punktem aranżacji. Ceramika, tradycja i piękno. Ceramiczne dodatki inspirowane kulturą Azji to doskonały sposób na wprowadzenie Orientu do wnętrza. Niebiesko-białe porcelanowe wazony czy miski z motywami smoków lub kwiatów lotosu świetnie sprawdzą się jako dekoracje na półkach czy stołach. Możecie też wykorzystać ceramiczne figurki symbolizujące szczęście lub harmonię, na przykład smoki czy żurawie. Jak wprowadzić orientalny styl do domu? Aby stworzyć wnętrze inspirowane Orientem, wystarczy kilka dobrze dobranych dodatków. Połącz lampiony z miękkimi dywanami i ceramiką, a całość uzupełnij naturalnymi materiałami, takimi jak drewno czy bambas. Pamiętajcie o harmonii, orientalny styl to przede wszystkim równowaga między detalami a przestrzenią. To wszystko na dziś. Jeśli spodobał Wam się ten odcinek, zostawcie łapkę w górę i zasubskrybujcie mój kanał, dzięki temu nie przegapicie kolejnych inspiracji. Do zobaczenia!